Okej, dzisiaj, kochani, będziemy mówić o, o Duchu Świętym. I, I Bóg wylewa Ducha Świętego po to, abyśmy mieli moc, abyśmy mieli odwagę głosić Ewangelię w znakach i cudach. I jest to napisane w Dziejach Apostolskich, czwarty rozdział od dwudziestego dziewiątego wersetu. Dzieje Apostolskie, czwarty rozdział od dwudziestego dziewiątego wersetu. A teraz spójrz, Panie, na ich groźby i daj sługom Twoim głosić słowo Twoje z całą odwagą, gdy Ty wyciągać będziesz swą rękę, aby uzdrawiać i dokonywać znaków i cudów przez imię świętego sługi Twego Jezusa. Po tej ich modlitwie zadrżało miejsce, na którym byli zebrani, a wszyscy zostali napełnieni Duchem Świętym i głosili odważnie słowo. Tak? Czyli widzimy, że apostołowie mimo prześladowania ze strony Żydów, pogan, chcieli głosić Ewangelię, chcieli pójść i modlili się, żeby Bóg dał im odwagę do głoszenia Ewangelii. Widzimy, że są napełniani Duchem Świętym po raz drugi. Czyli widzimy, że napełnienie Duchem Świętym, wylanie Ducha Świętego nie musi być jednorazowym doświadczeniem. Oczywiście te pierwsze wylanie Ducha Świętego i w Dziejach Apostolskich, kiedy Duch Święty przychodzi na apostołów, tak samo jak my po raz pierwszy raz doświadczamy Ducha Świętego, to jest to coś wyjątkowego, tak? Ale nie musi się to na tym kończyć, bo jest więcej, tak? <clears throat> Ewangelia Mateusza, trzeci rozdział, jedenasty werset. Ja was chrzczę wodą dla nawrócenia, lecz ten, który idzie za mną, mocniejszy jest ode mnie. Ja nie jestem godzien nosić mu sandałów. On was chrzcić będzie Duchem Świętym i ogniem. To mówi Jan Chrzciciel, który chrzcił i mówi o Jezusie, że On będzie nas chrzcił Duchem Świętym i ogniem. I zauważcie, że tu Biblia rozdziela doświadczenie chrztu w Duchu Świętym i ognia. Tak? To, to też yy, ja będę o tym mówił, jak, jak ja tego doświadczyłem, jak doświadczyłem chrztu w Duchu Świętym, ale jak też doświadczyłem yy, Bożego przemieniającego ognia. Yy, I ja kiedy się nawróciłem w Magdalence w dwa tysiące dwunastym roku, yy, to kiedy zacząłem po prostu wielbić Boga w swoim domu, to zacząłem doświadczać niesamowitej mocy Ducha Świętego. I kiedy apostołowie czekali na Ducha Świętego, jest napisane, że trwali oni jednomyślnie w świątyni i wielbili Boga cały czas. Czyli widzimy, że Duch Święty przychodzi, kiedy uwielbiamy Jezusa, tak? I ja też, kiedy, wiecie, taki świeżo nawrócony neofita po prostu w swoim domu podnosiłem ręce do góry, czułem taką potęgę w moim domu, to była taka moc, że po prostu... I od razu zacząłem oczywiście głosić komu się da Ewangelię, tak?
Mój taki znany ksiądz, ksiądz Andrzej Grewkowicz właśnie z Magdalenki, który przez wiele lat założył i chyba do tej pory nawet prowadzi Centrum Formacji Wieczernik dla Odnowy w Duchu Świętym. Kiedy on, on jest egzorcystą, nie? On kiedy prze, przeżył swój chrzest w Duchu Świętym, to jak nam opowiadał, że to było tak mocne doświadczenie, że on ze swoim przyjacielem, drugim księdzem, jak Duch Święty na nich zstąpił, to przez cztery dni nie rozmawiali ze sobą, nie? Chyba nawet nie, nie byli w stanie mówić, nie? Przez cztery dni. To było tak mocne doświadczenie z, te, z tego, co pamiętam. I widzicie, to był ksiądz, egzorcysta, tak, po chrzcie, po bierzmowaniu, a mimo to było coś więcej, tak? Czyli doświadczenie chrztu w Duchu Świętym, tak? <clears throat> I kiedy czytamy Słowo Boże, szczególnie Dzieje Apostolskie, za każdym razem, kiedy widzimy, że Duch Święty przychodzi, jest jakiś znak. Nie? Czy to modlitwa w językach, czy to proroctwo, czy to, wiecie, języki ognia, jak pierwsze zesłanie Ducha Świętego, tak, w dzień Pięćdziesiątnicy. Zawsze, jak Biblia mówi o Duchu Świętym, to zawsze, kiedy On przychodzi, jest jakiś znak, nie? I Biblia nam pokazuje, że to powinno być normą, że my czegoś doświadczamy, kiedy Duch Święty przychodzi, tak? Nie chciałbym tego zamykać, wiecie, tak, no Pana Boga nie da się w żaden schemat zamknąć, bo na przykład mam przyjaciela księdza, mojego ojca duchowego i kiedy Duch Święty do niego przyszedł, to nawet o tym nie wiedział, tak? A jako młody chłopak chodził na pola się modlić i śpiewał w językach Bogu, nawet nie wiedząc, co tak naprawdę robi, tak? Więc nie był nawet świadomy swojego chrztu w Duchu Świętym, a mimo to już modlił się językami. I ta modlitwa w językach jest też potwierdzeniem, dowodem, że, że otrzymałem ten chrzest, tak? W Duchu Świętym, tak? <clears throat> No dobra, no to teraz komu Bóg udziela Ducha Świętego, tak? No w tym pierwszym wersecie, który przeczytałem, to przede wszystkim, kiedy chcemy iść głosić Ewangelię, nie? Że Duch Święty jest wylewany, jest Jego więcej, kiedy, kiedy chcemy głosić Ewangelię, tak? Kiedy, kiedy wstajemy ze swojej kanapy i, i coś robimy ze swoim życiem, żeby nieść Jezusa innym ludziom, tak? Ale kluczem wylania Ducha Świętego jest posłuszeństwo. Posłuszeństwo Słowu Bożemu, Jezusowi, tak? I jest to napisane w Dziejach Apostolskich, piąty rozdział, trzydziesty drugi werset. Dajemy temu świadectwo my właśnie oraz Duch Święty, którego Bóg udzielił tym, którzy Mu są posłuszni. Dajemy temu świadectwo my właśnie oraz Duch Święty, którego Bóg udzielił tym, którzy Mu są posłuszni, tak? Czyli posłuszeństwo jest absolutnym kluczem, aby Bóg wylał na ciebie Ducha Świętego, tak? <clears throat> No i apostołowie Byli posłuszni, tak? Posłuszni Słowu Jezusa. Jezus kazał im czekać na Ducha Świętego, tak? Więc oni, oni trwali jednomyślnie na modlitwie, wielbiąc Boga i przyszedł Duch Święty, tak? I jak czytamy ten werset, gdzie, gdzie Jezus, sobie tutaj to znajdę tylko, gdzie Jezus właśnie każe im czekać na, na Ducha Świętego, to Jezus im mówi coś takiego, że mają oczekiwać, gdzieś mi to uciekło, okej, że mają oczekiwać, aż Duch Święty na nich zostanie wyla- wylany, nie? Mówiąc po polsku, czekać. I jest yy, ostatnio, jak zobaczyłem, co Słowo Boże mówi na temat czekania na Boga, na, na Ducha Świętego, tak? Kiedy w ogóle jesteśmy w ciszy, w, uwie- w uwielbieniu i kiedy my czekamy na, na, na Ducha Świętego, to On przychodzi, tak? I jak ja zobaczyłem, wysłuchałem sobie ostatnio nauczania w internecie na temat czekania na, na Boga w ciszy i zobaczyłem, co, co Słowo Boże mówi na ten temat, to, to czuję, jakbym po prostu wszedł na nowy poziom relacji z Bogiem, tak? Jakbym y, jeszcze bardziej y, dał się Mu prowadzić, tak? Y, na, na modlitwie dzięki temu. <clears throat> Więc czekanie jest y, potężną rzeczą, tak? <clears throat> Y, I teraz się skupimy na tym drugim, drugim, yy, drugiej części tego, że Jezus będzie nas chrzcił ogniem, tak? I w Starym Testamencie, jak były ofiary, to na nie wylewano wino, yy, wodę, yy, z tego co pamiętam, yy, wino, wodę i oliwę, tak? I oliwa jest symbolem Ducha Świętego, tak? Symbolem namaszczenia, tak? Wylewano to, yy, żeby to, to się paliło. I ostatnio tak sobie myślałem, jaką cenę zapłacił apostoł Paweł za swoje namaszczenie, tak? Bo żeby, wiecie, spotykamy Jezusa, zaczynamy w Niego wierzyć, kładziemy ręce na chorych. Do tego nie trzeba wielkiego y, namaszczenia. W Ewangelii Marka, szesnasty rozdział od siedemnastego wersetu jest napisane, że każdemu wierzącemu będą towarzyszyć znaki i między innymi to jest właśnie mówienie językami y, i obietnica, że będziesz kładł ręce na chorych i ci odzyskają zdrowie, tak? I żeby Bóg od czasu do, do czasu kogoś uzdrowił przez twoje ręce, to nie trzeba wielkiego mieć namaszczenia, tak? Ja praktycznie, jak się nawróciłem, zacząłem chodzić po ulicy, kładłem ręce na bezdomnych. Generalnie chciałem położyć ręce na wszystko, co się ruszało, nie? I widziałem niesamowite cuda, tak? Jeszcze, jeszcze można powiedzieć, że nie miałem takiego, takiego doświadczenia ognia w Duchu Świętym.
Ale kładłem ręce na bezdomnych i między innymi widziałem na przykład bezdomnych, którzy mieli przecięte wszystkie ścięgna na, rę- na ręku, na swoim nadgarstku i te, te, te ich dłonie były sztywne. I na moich oczach oni zaczynali ruszać tymi dłońmi, tak? Widziałem, Bóg uzdrawiał oczy, yy, widziałem bezdomnych, bezdomnego, który odstawił kulę, zaczął chodzić po Piotrkowskiej, tak? Yy, powiedzmy, że jeszcze wtedy nie było, nie, nie miałem takiego doświadczenia, takiego wyjątkowego namaszczenia, tak? Nie miałem doświadczenia y, ognia Ducha Świętego, tak? Ale byłem wierny. Y, Bóg mnie powołał do głoszenia Ewangelii, no to wiedziałem, że mam głosić bezdomnym, więc to robiłem, kładłem ręce na chorych, byłem też hojny. Bóg widzi naszą hojność, tak? Y, jeśli chcesz, żeby w ogóle Bóg cię y, używał mocniej, tak, to, to hojność to jest też jednym z kluczy tego, tak? Ostatnio słuchałem sobie takiego mówcy, który od czterdziestu lat chyba po, po całym świecie głosi Ewangelię i mówi, że nigdy nie spotkał y, się z osobą, którą, którą Bóg używał, a która by nie była hojna, tak? Hojność, tak? <clears throat> Oczywiście chodzi tutaj o materialne rzeczy, tak? Więc musimy być, czy tam pieniądze, czy dzielimy się tym, co Bóg nam dał. To jest absolutny klucz. <clears throat> I święty Paweł zapłacił bardzo wielką cenę, tak? Jak z historii się dowiadujemy, tego nie ma w Słowie Bożym, ale święty Paweł został ścięty mieczem w Rzymie, tak? Więc zapłacił głową <laughs> za swoje namaszczenie, tak? I czytamy w Słowie Bożym, że święty Paweł pisze, codziennie umieram, tak? Przez te prześladowania, które miał i, i, i po prostu sprzeciwu złego ducha przez, przez drugiego człowieka, jaki miał, to po prostu to było nieustanne takie konanie, tak? Więc yy, i to jest cena. Jeśli chcemy więcej, tak? Więcej namaszczenia, no to yy, cena jest jedna, to jest nasze całe życie, tak? I namaszczenie yy, nie jest tanie, tak? To nie jest... Yy, całe nasze życie musi być oddane Jezusowi, każda dziedzina naszego życia, tak? I kiedy już Bóg wyleje na nas namaszczenie, to i tak zawsze jest więcej, tak? Ja, kiedy doświadczyłem namaszczenia, to było właśnie jak pierwszy raz z Mocnymi w Duchu pojechałem prowadzić jakiś tam wieczór uwielbienia, coś takiego. Jechałem z Mocnymi w Duchu w samochodzie i modlimy się za, te, za ten wieczór, który mieliśmy prowadzić. Ja tam generalnie miałem nic nie robić, tak? To, to był mój pierwszy wyjazd i raczej się spodziewałem, że będę siedział na ławce i nic nie robił, nie? Ale my się zaczęliśmy modlić w samochodzie i Duch Święty wylał na mnie swoje namaszczenie, tak? I yy, Ty możesz mieć inne doświadczenie, kiedy Duch Święty do ciebie przyjdzie, ale ja miałem tak, że zacząłem czuć gorąc w swojej klatce piersiowej. Bardzo płakałem. Bóg do mnie zaczął mówić też przez inne osoby, prorokowały do mnie potężne rzeczy. Kiedy dotyk- dotykałem swojego ciała, byłem zimny, w sensie normalny, a w środku czułem po prostu gorąc. Ja nic nie czułem, a osoby, które na mnie kładły ręce, czuły gorąc, która, która po prostu z mojego ciała biła. I to był ten ogień, tak? I wtedy zaczęła się, zaczęło się właśnie prowadzenie warsztatów, tak? Wtedy Bóg zaczął mnie zabierać na Litwę i tak jak wcześniej widziałem tylko pojedyncze uzdrowienia, to już na przykład na Litwie miałem poznanie, Bóg uzdrawia bóle głowy, nie? I mówię, kto ma ból głowy, ręce, rękę do góry, nie? I podnosi, tam było, nie wiem, trzysta osób, pięćset na sali, pięćdziesiąt podnosi rękę do góry, tak? I Bóg za, potężnie uzdrawiał ty, tych ludzi, tak? To już były, można powiedzieć, takie bardziej masowe uzdrowienia, tak? Ale byłem wierny w małym i Bóg dał więcej, tak? <clears throat> I otworzymy sobie drugi list do Tymoteusza, czwarty rozdział, szósty werset. I yy, albo może nie otwierajcie, bo ja wam przeczytam to z Biblii pierwszego kościoła, chyba że masz ten przekład, yy, to sobie otwórz. Drugi list do Tymoteusza cztery sześć. Ja bowiem już polewany jestem przed ofiarą. Nadszedł czas mojego rozwiązania, tak? Czyli święty Paweł już wiedział, że jest składany w ofierze, tak? Dosłownie to po prostu tak, tak on odczytywał, tak? Uczynił ze swojego życia ofiarę miłą Bogu i co zresztą wzywa nas wierzący właśnie święty Paweł w liście do Rzymian. Możecie otworzyć Rzymian dwanaście od pierwszego wersetu. A zatem proszę was, bracia, przez miłosierdzie Boże, abyście dali ciała swoje na ofiarę żywą, świętą, Bogu przyjemną, jako wyraz waszej rozumnej służby Bożej. Ofiarę żywą, świętą, Bogu przyjemną, tak? I teraz co zrobić? Jak to zrobić, żebym był ofiarą świętą, żywą, Bogu przyjemną, tak? I odpowiedź znajdujemy w drugim wersecie. Nie bierzcie więc wzoru z tego świata, lecz przemieniajcie się przez odnowienie umysłu, abyście umieli rozpoznać, jaka jest wola Boża, co jest dobre, co Bogu przyjemne i co doskonałe, tak? Przemieniajcie się przez odnowienie umysłu, tak? I swój umysł odnawiamy przez Słowo Boże, tak? Przez medytację, codzienne karmienie się tym Słowem, tak? Bez Słowa Bożego będziemy, wiecie, chodzić po omacku, tak? I ja dzisiaj widzę ludzi zagubionych w internecie, yy, nie wiedzą, kogo słuchać, tak? Ten słucha tego, ten słucha tamtego i są tacy zagubieni, tak? A wystarczyłoby yy, usiąść do Słowa Bożego i, i, i często do, do, dowiadujemy się prawdy, tak? Co jest właściwe, a co nie. Yy, Często ludzie się kłócą, tak? Czy przyjmować Pana Jezusa na rękę, czy do ust, czy na kolana, czy na stojąco, tak? Gdyby, gdybyś nasiąknął Słowem Bożym, to byś zrozumiał, że, że Bóg się nie zajmuje po prostu takimi rzeczami, tak? Yy, yy, że to tak naprawdę, no, no Bóg mówi, słuchaj Kościoła, tak? I Kościół mówi tak, że no wiadomo, tak? Że nie zajmowałbyś się tym, tak? Gdyby, gdyby Słowo Boże było w twoim sercu, w twoich myślach, tak? Nie przestałbyś błądzić, tak? I, I kiedy jesteśmy napełnieni Słowem Bożym, no to po prostu jesteśmy prowadzeni przez Ducha, wiemy, co mamy robić, a co nie. Ja ze Słowa Bożego dowiedziałem się, że mogę w ogóle modlić się za chorych, tak? Że to Słowo Boże sprawiło, że zacząłem to robić, tak? Czytając obietnice, słuchając, no i świadectwo lidera tej wspólnoty, który właśnie modlił się za chorych, tak? To też jest ważne, że nie możemy być tylko, wiecie, teoretykami, tak? Musimy być też jednocześnie praktykami, tak? Czyli to, co mówimy, musimy sami robić i, i, i doświadczać, tak? <clears throat> I w Księdze Wyjścia, jak czytamy właśnie, że Bóg mówi, jaki ma być baranek na, na złożenie paschy, to, to Bóg mówi, że ma być bez skazy. I my też mamy być bez skazy, tak? I to jest tak, że im większe namaszczenie, tym większe oczyszczenie, tak? Im więcej tej oliwy namaszczenia Bóg na nas wylewa, tym, tym musimy się przygotować, że coraz bardziej będziemy ściskani przez Boga jak, jak, jak cytryna, nie? Aż po prostu wszystko, co wiecie, jakieś tam nieczyste z nas Bóg chce wycisnąć, żeby zostało tylko, wiecie, to, co, to, co jest cenne, to, co jest po prostu no, same najlepsze rzeczy, tak? Więc, więc Bóg nas oczyszcza i ja ostatnio widzę, jak Bóg po prostu, tak jak wcześniej w ogóle nie widziałem swojej pychy, a ostatnio ciągle, zobacz, tutaj jesteś, byłeś pyszny i tylko płaczę, Jezu, przepraszam Cię, że, że wywyższałem się w swoim myśleniu, nie to, że jakoś w czynach, tylko w swoim myśleniu. O, ty to tak super nauczasz, nie? I tego, takie myślenie o sobie i, i ciągle tylko pokutuję. A ostatnio, przedwczoraj Bóg mi pokazał, zobacz, jak skrytykowałeś tego mówcę, że no troszkę mi nie leżał jego styl nauczania, nie? I, i, i Bóg mi pokazał i zacząłem po prostu przepraszać. Boże, przepraszam, że go skrytykowałem w swoim sercu, nie? I jeśli chcesz, żeby Bóg stawiał cię wyżej, no to szykuj się, że, że będzie pracował nad twoją pokorą, tak? <clears throat> I widzimy, że namaszczenie świętego Pawła było czymś szczególnym, tak? Dzieje apostolskie, dziewiętnasty rozdział, wersety jedenasty i dwunasty. Bóg czynił też niezwykłe cuda przez ręce Pawła, także nawet chusty i przepaski z jego ciała kładziono na chorych, a choroby ustępowały z nich i wychodziły złe duchy. Do tego, mm, okej. Okay.
Czyli widzimy, że Paweł miał szczególne namaszczenie, ale też szczególną cenę za nie zapłacił. Tak? To, yy, więc yy, jeśli chcemy, żeby Bóg używał nas potężnie, no to, yy, no to my musimy składać ofiarę Bogu ze swojego czasu na modlitwie, ofiarę yy, karmienia się Słowem Bożym, tak? Musimy mieć na to czas. Yy, ja często yy, miałem tak, że sobie z żoną oglądałem śmieszne filmiki na internecie, nie? Nie jakieś złe, po prostu jakieś tam śmieszne filmiki, ale zauważyłem, że te prowadzący ten program swój tam na YouTubie, nie? Pokazywał te filmiki i od czasu do czasu coś tam, wiecie, przeklinał, nie? Albo czasami pokazał filmik, jakąś głupotę ludzką i nie do końca mi się to podobało, nie? Ja stwierdziłem, mówię, Boże, ja nie chcę się tym karmić, nie? Przestałem go subskrybować, nie? I y, ostatnio od paru miesięcy przestałem oglądać filmy, nie? Y, Przestałem tracić czas na rzeczy tak naprawdę, y, które mnie nie mogą nakarmić, nasycić, tak? Bo, bo chcę więcej, chcę być, żeby moje życie było, yy, wiecie, nawet w tych dziedzinach, gdzie nikt na mnie nie patrzy, żeby, żeby było jak najbardziej yy, święte. Wiadomo, jestem w drodze, jeszcze dużo, dużo pracy im, im, im po prostu dzisiaj to aż, no, płakałem nad sobą troszkę, Boże, jaki ja grzeszny jestem, nie? Ale yy, kawałek po kawałku od, oddaję coraz mocniej każdą dziedzinę mojego życia Bogu.